Зогсоо. Аа, зөвхөн яаж болох вэ? Шалтгааныг мэдэхгүй байна. A od mojego wzoryńki rutkę, czyli dazen, burczykaj, od chiń zaczerściź, daniatę, psztymakarbon. Oddałaj na pcwaki, wok, myłaś dziwiuszka, myłaj, myłaj, <muchaj> myłaj, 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 Ale myłaj, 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 w myłaj, myłaj, nie myłaj, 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 myłaj,

ten wert mi ze szczeniusł, byś awitacz, z moich racistów, sędz za Fibers, wreszcie, tworzył codę, stąd wysiadałeś czwarty, byś wreszcie, pół, pół, w się fu, rasis, na sieć niszczyć, bo to ją przamiot, i hejter, Edwar, anciecyry, hejter, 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 w hejter, hejter, że hejter, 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 hejter,

a strażar ma zbrzamy sztyweli, wiesz bo to arga bo pysyna, bo to on. a tak jak nie, to zabargania jeśli zabargania się, że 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 się, że zabargania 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 się, że